Dzień dobry Państwu.
Dzień dobry, witam Państwa na konferencji prasowej Prawa i Sprawiedliwości z udziałem prezesa partii, pana premiera Jarosława Kaczyńskiego oraz pani wiceprezes, pani poseł Beata Szydło. Będziemy dziś mówić o tym, co najważniejsze chyba w nadchodzącym roku i latach, czyli o polskiej gospodarce. Pan premier Jarosław Kaczyński.
Dziękuję bardzo. Proszę Państwa, mamy wstępne dane G U S-u. Wskazują one na to, że nasza gospodarka w tej chwili funkcjonuje na takiej linii gasnącej. Wzrost jest znacznie niższy niż w roku dwa tysiące jedenastym, przy czym co kwartał ten wzrost spadał. Mamy bardzo poważne kłopoty, jeżeli chodzi o ściąganie podatków, o dochody podatkowe. Mamy wzrost bezrobocia. Krótko mówiąc, mamy do czynienia ze zjawiskami kryzysowymi. Zjawiskami, których w żadnym wypadku nie można traktować jako zjawiska obiektywne, takie, na które rząd nie ma żadnego wpływu. <clears throat> Rząd jest od tego, <clears throat> żeby kryzys potrafić przewidzieć i żeby mu przeciwdziałać. Niestety mamy zamiast tego przeciwdziałania nieustannie podtrzymywaną, dzisiaj już zakrawającą na jakąś komedię, jakąś groteskę, propagandę sukcesu, a nie propaganda sukcesu, a przeciwdziałanie jest tutaj potrzebne. To przeciwdziałanie jest dzisiaj stosunkowo łatwe. My mamy receptę na kryzys, my mamy tutaj na przykład program odnoszący się do walki z bezrobociem, więcej pracy, mamy całkowicie gotowe nowe ustawy podatkowe. Nasza teza, że bez zmian ustaw podatkowych będziemy mieli kryzys dochodów publicznych, całkowicie się potwierdza. Chciałem Państwu powiedzieć rzecz zasadniczą. Mianowicie jest naprawdę najwyższy czas na to, żeby skończyć z dyskusjami nad związkami nieformalnymi, które w jakiś paradoksalny sposób mają się stać formalne, nad jakimiś relacjami partnerskimi, a wiadomo, że władza, obecna władza chce jeszcze do tej sprawy ciągle wracać, a zacząć dyskutować o kwestiach naprawdę ważnych. To znaczy właśnie o kwestiach polskiej gospodarki, o kwestiach polskiej przyszłości, bo bez naprawy polskiej gospodarki ta przyszłość naprawdę jest dzisiaj pod wielkim znakiem zapytania. Przypomnę też dane, które przytacza dzisiejsza Rzeczypospolita. Zaczynają spadać płace.
Nakręca się mechanizm kryzysowy, już nie mówiąc o tym, że obywatele polscy mają pewne prawo, żeby liczyć na to, że ich stopa życiowa będzie wzrastała, a nie spadała, a dziś mamy do czynienia przecież z niczym innym, jak tylko ze spadkiem stopy życiowej. Zresztą tych negatywnych zjawisk jest jeszcze dużo, dużo więcej. Powtarzam, to jest kryzys rządów Platformy Obywatelskiej. To jest taka sytuacja, w której oni mają kryzys, a my mamy receptę. Oni próbują ciągle działać przy pomocy jakichś tematów zastępczych, trzeciorzędnych albo piątorzędnych. My chcemy dyskusji o najważniejszych polskich sprawach, o tych sprawach, które dotyczą na co dzień Polaków, polskich rodzin. Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękuję. Pani prezes Beata Szydło.
Propagandowy optymizm Ministerstwa Finansów, a szczególnie ministra finansów, dotyczący tych danych gusowskich, które są publikowane od, w ostatnim czasie, niestety nie rozwiązuje problemu polskiej gospodarki, nie wpływa też na to, że sytuacja na rynku pracy będzie się poprawiała. Do tej pory słyszymy tylko i wyłącznie, że ministerstwo zakładało i spodziewało się takich danych, ale realnie nie przekłada się to na żadne działania. Spadki, te niepokojące dane dotyczące gospodarki pojawiają, pojawiały się od początku ubiegłego roku. Mimo to nie wprowadzano, przede wszystkim nie próbowano nawet debatować nad projektami, chociażby tymi, o których mówił tutaj pan prezes, dotyczącymi podatków. Ja przypomnę, że wpływy podatkowe dramatycznie spadają. Nie próbowano również rozmawiać w parlamencie na temat programów zatrudnienia, który złożyliśmy już w lipcu ubiegłego roku. Wszystko wskazuje na to, że polska gospodarka w tym roku będzie przeżywała poważne problemy. Przynajmniej w pierwszym kwartale na pewno nie dojdzie do poprawy sytuacji. To jest dzisiejsze dane dotyczące P K B. Te szczegółowe, które się na to składają, pokazują, że spadki dotyczą już tych wszystkich komponentów, które złożyły się na ten szacunkowy wynik P K B. P K B dwa tysiące dwunastego roku to jest dwa procent szacunkowy, w dwa tysiące jedenastym, przypomnę, to było cztery i trzy dziesiąte procent, w kolejnych kwartałach spadało. Rośnie bezrobocie, spada konsumpcja. Na koniec roku Główny Urząd Statystyczny podał informację, że firmy zgłosiły oficjalnie, tylko oficjalnie, do zwolnienia ponad trzydzieści osiem tysięcy kolejnych osób. I to są realne problemy, o których Platforma, P S L nie chcą rozmawiać. My przedłożyliśmy projekty ustaw, mamy program, mamy program Alternatywa, wiemy, jak doprowadzić do tego, żeby ta sytuacja na rynku pracy i w gospodarce polskiej się poprawiła.
Bardzo dziękuję. Szanowni Państwo, bardzo proszę o pytania. Jeśli można, to, to proszę bardzo, T V P.
Grzegorz Kwolek, T V P Info. W temacie gospodarczym premier wczoraj w Paryżu mówił, że liczy na to, że jeszcze zimą parlament przyjmie jedną z metod Unii Europejskiej na walkę z kryzysem, czyli pakt fiskalny. Czy może liczyć na poparcie opozycji, bo uważa, że właśnie może liczyć na poparcie państwa? Czy może? No i kwestia ta poruszona przez pana prezydenta Bronisława Komorowskiego, który twierdzi, że Polska do dwa tysiące piętnastego roku powinna się znaleźć w Unii Walutowej. Proszę o komentarz.
Otóż jesteśmy zdecydowanymi przeciwnikami paktu fiskalnego i jeżeli jego przyjmowanie będzie traktowane tak, jak powinno być traktowane, zgodnie z przepisami konstytucji, to będziemy oczywiście przeciw, no i na pewno nie będzie dwóch trzecich za paktem. Oczywiście no, można konstytucję złamać, tylko że tego rodzaju akt będzie prawnie rzecz biorąc nieważny. To jest ograniczenie polskiej suwerenności w zamian za nic. To jest droga do trwałej peryferyzacji Polski. Tak samo jak wejście do strefy euro oznacza nic innego jak drogę do trwałej peryferyzacji Polski i poza interesami osobistymi, podkreślam osobistymi polityków, którzy dzisiaj Polską rządzą, ich perspektywami w instytucjach Unii Europejskiej, instytucjach Unii Europejskiej żadnego uzasadnienia ekonomicznego czy społecznego dla takich decyzji nie ma. Prawo peryferyzacji jest, można powiedzieć, obiektywnym prawem społecznym. Peryferyzacja następuje nawet w polskich województwach, tych dużych województwach po reformie wojewódzkiej. Polska w strefie euro, Polska w istocie pozbawiona własnych instrumentów prowadzenia polityki gospodarczej jest skazana na wieczną peryferyzację. My mamy w tej chwili kilkadziesiąt patentów europejskich rocznie. Niemcy mają trzynaście i pół tysiąca. To pokazuje istotę rzeczy w Polsce, istotę tego systemu, który został Polsce narzucony i który może doprowadzać do wzrostu P K B, może chociaż w sposób no bardzo, ale to bardzo powolny i niezwykle drogi prowadzić do budowy jakichś elementów infrastruktury, która gdzie indziej powstała pięćdziesiąt czy sześćdziesiąt lat temu, czy czterdzieści lat temu, ale nie jest w stanie uczynić z Polski kraju, który się naprawdę rozwija. Naprawdę rozwija się Korea i Korea Południowa, której zasób kulturalny w tym sensie kultury europejskiej, bo to ona jest źródłem rozwoju technicznego, był kilkadziesiąt lat temu nieporównanie niższy niż ówczesnej Polski. Ta Korea dzisiaj jest porównywalna z Niemcami, jeżeli chodzi o ilość patentów. Bo tam rzeczywiście prowadzono politykę narodową, politykę zmierzającą do rozwoju, a nie do załatwienia różnych brudnych, małych interesów.
Tylko prośba o komentarz do pomysłu rządu wysłania dwudziestu instruktorów wojskowych do Mali. Czy Polska powinna się angażować w Afryce, pana zdaniem?
Sądzę, że Polska powinna w pełni uczestniczyć w różnego rodzaju międzynarodowych przedsięwzięciach humanitarnych, czy też zabezpieczających pokój. Ja uważam, że tego rodzaju decyzje są decyzjami słusznymi.
Bardzo proszę, T V N.
Dominika Tarczyńska, Fakty. Panie prezesie, co pan sądzi o opinii, o słowach pani profesor Krystyny Pawłowicz na temat Anny Grodzkiej podczas spotkania z czytelnikami Gazety Polskiej? Czy pan, czy według pana przystoi pani profesor wyrażać obraźliwe opinie na temat czyjegoś wyglądu i zwracanie się do kobiety per pan? Czy pan się podpisuje pod tymi słowami? I do tego jeszcze pytanie, czy jeżeli Ruch Palikota wysunie kandydaturę pani Anny Grodzkiej na wicemarszałkini, czy pan zagłosuje za?
Na wicemarszałka, proszę panią. Otóż zagłosujemy przeciw, a jeżeli chodzi o zainteresowanie wypowiedziami pani profesor, to jeżeli dojdzie w Polsce do takiej sytuacji, w której bardzo liczne, niesłychanie często obraźliwe i chamskie po prostu wypowiedzi drugiej strony w stosunku do nas będą tak samo omawiane, to wtedy będziemy o tym rozmawiać. Na razie tak nie jest, wobec tego proszę dalej nie pytać, bo ja nie mam zamiaru w tej sprawie się w ogóle wypowiadać. Jak T V N się zajmie Niesiołowskim, Halickim i tym podobnym, będziemy rozmawiać.
Szczegół- Szczególnie, że specjalnie robimy dziś konferencję o gospodarce, żeby właśnie zmienić temat rozmowy ze związków partnerskich, co powiedział jeden poseł, drugi poseł. Chyba dla Polaków w dwa tysiące trzynastym od tego, co posłowie mówią w parlamencie o sobie, czy też czy zajmują się związkami partnerskimi, ważniejsze będzie bezrobocie, miejsca pracy i to, co jest najważniejsze w gospodarce.
Możemy udawać, że takie słowa nie padły i to są słowa pani poseł Prawa i Sprawiedliwość.
No ale już pan prezes, już pan prezes, już pan prezes powiedział tak, że gdy nastąpi w Polsce równowaga zajmowania się takimi
Pani... Ale czy pan podpisuje się pod tymi słowami?
Jeszcze raz pani powtarzam, jeżeli państwo się zajmą na przykład panem Niesiołowskim, panem Halickim i wieloma innymi, będziecie ich atakować, przepytywać Tuska na temat e, ich wypowiedzi, to wtedy ja się też wypowiem, a na razie nie widzę żadnych powodów.
wypowiedziami. To bardzo dziękuję.
Czyli
Ten temat jest zakończony.
Dziękujemy pani.
Bardzo proszę, następne pytanie, Polska Agencja Prasowa.
Panie prezesie, pada dużo oskarżeń, szczególnie właśnie jeśli chodzi o gospodarkę pod adresem rządu Tuska, a wniosek o wotum nieufności zapowiadany od dłuższego czasu. Czy jest już jakiś ostateczny termin, w którym chcecie to zgłosić?
Tak, na początku lutego ten wniosek zostanie zgłoszony.
Bardzo proszę, kolejne pytanie.
Monika Piwowar, Wiadomości Telewizyjne. Panie prezesie, czy według pana jako byłego premiera e, zostaną wyciągnięte konsekwencje wobec...
Gdyby pani łaskawa, głośniej proszę.
To można bliżej do mikrofonu, bo wtedy będzie słychać.
E, czy według pana jako byłego premiera e, zostaną wyciągnięte konsekwencje wobec ministra Gowina po tym, co zrobił w sprawie związków partnerskich?
Dziękuję.
E, I czy w związku z tym e, znajdzie się miejsce dla ministra Gowina w szeregach PiSu?
Proszę Państwa, no ja nic nie słyszałem o tym, żeby pan minister Gowin się zgłaszał do Prawa i Sprawiedliwości. W związku z tym no, pytanie jest, jak sądzę, zupełnie oderwane od rzeczywistości.
Ale czy konsekwencje według pana powinny zostać wyciągnięte?
To są sprawy Platformy Obywatelskiej, to jest kwestia tego, czy to jest partia, która narzuca siłą poprawność polityczną, czyli idzie tą drogą, która dzisiaj jest powszechna w Unii Europejskiej, w wielu krajach Unii Europejskiej, gdzie po prostu radykalnie ogranicza się swobody obywatelskie. W istocie likwiduje się wolność w imię poprawności politycznej, czy też jednak Platforma Obywatelska nie będzie chciała iść tą drogą, która, powtarzam, jest drogą niszczenia wolności, niszczenia demokracji. Dzisiaj w wielu krajach no, jest tak, że w gruncie rzeczy wolności słowa nie ma. I to jest coś rzeczywiście bardzo niebezpiecznego.
A czy pan wyciągnął konsekwencje?
Mam nadzieję, że Platforma Obywatelska tą drogą nie pójdzie.
Pan wy- wyciągnął konsekwencje na miejscu premiera Tuska?
Pani redaktor, ja się nigdy z taką sytuacją nie zetknąłem. Widocznie byłem trochę sprawniejszym premierem.
Bardzo dziękuję. T V N dwadzieścia cztery.
Dzień dobry, Michał Tracz, T V N dwadzieścia cztery. Panie premierze, czy nie uważa pan, że słowa pani poseł Pawłowicz obrażają po prostu dużą część Polaków, a nie jest to po prostu dyskusja polityczna?
Ale to pytanie już, to pytanie już padło.
Bo mówię też o
Odpowiedź też już padła.
Nie,
debacie piątkowej, a nie tylko o słowach wobec pani poseł Grodzkiej.
ja nie widzę żadnych powodów, żebym się miał tą sprawą zajmować.
Ale to jest posłanka Prawa i Sprawiedliwości.
Jeśli ma pan, jeśli ma pan kolejne pytanie, to bardzo proszę. No odpowiedź już padła. My, my przyszliśmy tu, żeby rozmawiać o stanie polskiej gospodarki. Padła odpowiedź na pytanie o panią profesor Pawłowicz i proszę już do tematu nie wracać.
Ale na pewno jest to też temat ważny dla wielu Polaków, wielu obywateli.
To bardzo się cieszę, to proszę o nim mówić na antenie swojej stacji. Proszę o kolejne pytanie.
Na pewno.
Iwona Szczęsna-Jar. Chciałam zapytać, co to za księgę pan prezes ma przed sobą taką grubą?
To jest alternatywa, podatki. To jest jedna księga, gruba, bo to jest pełny system podatkowy, a tu jest więcej pracy. To jest jeden, z, nie jedyny, jeden z naszych programów zwiększenia zatrudnienia na milion dwieście tysięcy miejsc pracy.
Mhm. I co będzie z tymi księgami? Czy...
No, one były już przedłożone w parlamencie, jakoś druga strona nie zechciała się nimi zainteresować, no może teraz jednak zechce. Dlatego przypominamy, że w Polsce jest alternatywa, że oni mają kryzys, a my mamy receptę. No taka jest sytuacja. Część recepty, część nie cała, jest właśnie tutaj.
Jest tutaj.
Jeszcze chciałam zapytać, czy Prawo i Sprawiedliwość poprze y, odwołanie z funkcji wicemarszałka pani Nowickiej, która ma zostać odwołana za to, że wzięła y, tą premię, którą wzięli też pozostali wicemarszałkowie. Czy to jest słuszne, że jest taka awantura wokół tej sprawy? Co by pan zmienił w tym, w nagradzaniu?
Ja mogę powiedzieć tak, my uważamy, że wicemarszałków jest zbyt dużo. Formacja, którą reprezentuje pani Nowicka, to jest niszczenie polskiego życia publicznego i to takie no bardzo brutalne niszczenie, niszczenie wszelkiego rodzaju kulturowych tabu, takie sprowadzanie nas do takiego poziomu, jakiego zawsze sobie życzyli nasi wrogowie. I, i w związku z tym, jeśli nie będą mieli wicemarszałka, to nic złego się nie stanie.
A w wynagrodzeniu polityków należałoby coś zmienić?
Ja uważam, że w obecnej sytuacji w żadnym wypadku nie wolno podnosić politykom wynagrodzeń. To jest tak, że Polacy dzisiaj tracą, a nie zyskują. Tutaj musi być pewna symetria. Jak w Polsce się będzie dobrze działo, no to wtedy oczywiście można, ale dopiero jak się będzie dobrze działo.
Dziękuję.
Bardzo proszę. Pan redaktor Samuel Pereira, Gazeta Polska Codzienna.
Dzień dobry, panie prezesie. Ja mam pytanie, ponieważ profesor Gliński z dużą uwagę zwraca na bezrobocie. Senator Platformy mówi, że realne bezrobocie może wynieść dwadzieścia procent. Jakie, jakie opozycja Prawo i Sprawiedliwość widzi możliwości na tą grupę ludzi, która wyjeżdża z Polski, która szuka pracy poza naszymi granicami?
Proszę Państwa, no to jest program walki z bezrobociem tam, gdzie jest najwyższe, to znaczy na prowincji, na wsi, tam, gdzie można oddziaływać przy pomocy tak zwanych marginalnych środków ekonomicznych, to znaczy stosunkowo niewielkimi sumami można uzyskiwać znaczny postęp, znaczny wzrost ilości miejsc pracy, ale generalnie rzecz biorąc, to rzecz polega na tym, że w Polsce trzeba w ogóle zmienić politykę gospodarczą, trzeba przywrócić elementarną dyscyplinę, no bo na pewno rak korupcji w tej chwili straszliwie niszczy polską gospodarkę, na przykład wykorzystywanie środków europejskich. Trzeba właśnie te środki dobrze wykorzystywać, trzeba w końcu polską gospodarkę odblokować, jeżeli chodzi o ograniczenia administracyjne, ale także te realne ograniczenia wynikające z różnego rodzaju patologicznych sytuacji społecznych występujących bardzo często w naszym kraju. No i trzeba, o czym bardzo często mówimy i to już od lat, likwidować lukę kapitałową, to znaczy stworzyć przesłanki do tego, żeby ludzie młodzi mogli tworzyć nowe miejsca pracy w jakimś tam minimalnym zakresie w ramach programu rozwoju obszarów wiejskich coś takiego funkcjonuje. My proponujemy i przecież mówiliśmy o tym, coś takiego w nieporównanie większej skali, na przykład takiej jak to przedsiębiorstwo, o którym mówił Tusk, mówił o czterdziestu miliardach złotych. Otóż czterdzieści miliardów złotych to już jest suma, przy pomocy której można by tutaj wiele zdziałać.
Czy sądzi pan, że na przykład ten program Mieszkania dla Młodych jest w stanie również ten program?
Program Mieszkania dla Młodych to jest jeden z takich drobnych programów. Trzeba wielkiego programu budownictwa mieszkaniowego, który będzie miał zarówno duże znaczenie dla wzrostu gospodarczego, jak i będzie rozwiązywał ten problem w skali społecznej. Taki program został niestety późno, to przyznaję, przez nasz rząd przygotowany, także nie mogliśmy go wcielić w życie. Tylko że trzeba sobie jasno powiedzieć, to jest program, któremu bardzo mocno przeciwstawi się lobby deweloperskie, no bo on uderza w interes, ale trzeba wybierać albo interes polskiego społeczeństwa, albo interes milionów zwykłych polskich rodzin, albo interesy miliarderów, którzy się dorabiają na deweloperce i na bardzo drogich mieszkaniach, niedostępnych zupełnie dla zwykłego człowieka.
Panie redaktorze, przypomnę program Rodzina na swoim. To program, który wprowadził rząd Jarosława Kaczyńskiego, cieszący się olbrzymią popularnością, pomagającym wielu młodym małżeństwom zdobywać swoje mieszkania. No, Platforma go wygasza, dlatego że to po prostu jest sztandarowy przykład skuteczności rządzenia Jarosława Kaczyńskiego, że można było w tamtych warunkach takie programy tworzyć. No dlatego jest Mieszkania dla Młodych, który ma to zapełnić tą lukę, który jest powszechnie krytykowany jako program, który, no cóż, nie wypełnia tego zadania, które robiła Rodzina na swoim.
Ale powtarzam, bo tutaj musi być to jasne, tak naprawdę tylko wielki program polegający na tym, że działki pod budowę daje państwo za symboliczną złotówkę, państwo wspomaga, bo oczywiście nie finansuje tego z budżetu, wspomaga kredytowanie. W polskich bankach jest ciągle nadpłynność, pieniądze na to się znajdą i te mieszkania są pod wynajem, ale taki wynajem typu austriackiego, to znaczy, który przechodzi później we własność. Dlaczego pod wynajem, a nie na kredyt od razu? Dlatego, że gdybyśmy je chcieli od razu sprzedawać na kredyt, to nie ma żadnej wątpliwości, że ludzie bogaci zaczęliby je kupować jako lokatę kapitału. Ja jako członek Komisji Etyki weryfikowałem oświadczenia poselskie posłów i znajdowałem takich, którzy mieli jedenaście mieszkań na przykład. Czyli krótko mówiąc, inwestowali po prostu w mieszkania. Nie czynię z tego zarzutu, ale z drugiej strony to nie o to chodzi, żeby ludzie bogaci mieli po dziesięć mieszkań, tylko chodzi o to, żeby polskie rodziny mogły być tworzone, zakładane i miały mieszkania. Miały perspektywę przynajmniej w krótkim czasie zdobycia mieszkania. Taki program, powtarzam, w wielkiej skali, mam nadzieję, że byłoby bardzo wielkie zainteresowanie, jest Polsce potrzebny i nie ma co ukrywać, jest sprzeczny z interesami bardzo wpływowego lobby.
Jeszcze w związku z misją profesora Glińskiego mówi o tworzeniu już jakiegoś swojego no, gabinetu cieni, tak można by to nazwać. Czy, czy jak, na ile są te prace, na ile one postępują i czy pan jako prezes Prawa i Sprawiedliwości też w tym uczestniczy?
One postępują. Ja chcę jasno podkreślić, że pan profesor Gliński nie jest kandydatem partyjnym, tylko kandydatem do rządu, można powiedzieć, partyjnie neutralnego i to są przede wszystkim jego prace. Ja o nich wiem, to jest tyle. Natomiast jeszcze raz podkreślam, profesor Gliński nie jest kandydatem Prawa i Sprawiedliwości, jest kandydatem do stworzenia rządu, który w tej obecnej sytuacji, kiedy mamy najgorszy rząd od tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego dziewiątego roku, by ratował ratował kraj, no, ratował nasze społeczeństwo wobec skutków tego rządzenia, które dzisiaj mamy.
To znaczy tu też chodzi o, o większość w Sejmie. Czy pan jakieś rozmowy prowadzi na przykład z członkami innych partii, czy też takie rozmowy w ogóle?
Proszę Państwa, no naprawdę nie czas w tej chwili o tym mówić. Jeszcze raz podkreślam, że konstrukcja wotum nieufności, tego tak zwanego konstruktywnego wotum nieufności w Polsce jest taka, że ona odwołuje się także do sytuacji, w której ci, którzy przedkładają wniosek, zwracają się do każdego posła indywidualnie, bo każdy poseł ma mandat wolny i indywidualnie odpowiada za całość spraw. No dzisiaj te sprawy w Polsce toczą się tak źle, że to jest zwrócenie się do każdego posła z takim pytaniem: chcesz odpowiadać za ten rząd, czy też nie chcesz? Jak nie chcesz odpowiadać, to jest propozycja rządu o charakterze neutralnym, ale w trzech wersjach. Nie chcę w tej chwili wyprzedzać faktów. Profesor Gliński jest otwarty na różne modele takiego rządu, aby tylko był to rząd nowy, nieobciążony tym wszystkim, czym jest obciążony rząd Donalda Tuska.
Bardzo dziękuję. Radio Z.
Panie prezesie, przepraszam, pozostawił pan pewien niedosyt w temacie posłanki Pawłowicz, ale proszę mi wytłumaczyć, jeżeli porównuje pan ataki pani posłanki Pawłowicz do, ataki, do ataków pana posła Niesiołowskiego, którego ja tutaj nie bronię, to czy to oznacza, że ataki pani posłanki Pawłowicz, jej głos jest głosem całego PiSu?
Musi pan z tym niedosytem pozostać.
Ja jeszcze raz powtarzam, że tu ja niczego nie porównuję, ja tylko mówię o pewnej szczególnej sytuacji w polskich mediach, która się powinna zmienić, jeżeli w Polsce ma być demokracja, a nie fasada demokratyczna. No tylko tyle. I więcej na ten temat już nie będę mówił.
Bardzo mi przykro, że pozostanie pan z niedosytem. Z niedosytem bardzo proszę, Polsat News.
Nie tylko ja. Tak.
Joanna Górska, Polsat News. Chciałabym wrócić do konfliktu w rządzie, do starcia na linii premier Donald Tusk, Jarosław Gowin. Komu pan, panie prezesie, kibicuje i co dalej, jeśli nawet politycy Platformy Obywatelskiej mówią, że, i tutaj cytat, słabo widzą dalsze funkcjonowanie Jarosława Gowina w rządzie?
To naprawdę nie jest moja sprawa. Nie kibicuję tutaj nikomu, bo nie jestem od tego, żeby kibicować politykom Platformy Obywatelskiej. Co do meritum, to oczywiście jestem po stronie Jarosława Gowina. Wszystkie te projekty są sprzeczne z konstytucją, a poza tym także i ze zdrowym rozsądkiem.
Bardzo proszę, ostatnie pytanie, ale widzę, że już kolejne. Mam nadzieję, że nie w sprawie niedosytu.
Do gospodarki wrócę.
A to bardzo mi miło, proszę.
Proszę bardzo.
Zapowiada się być może strajk generalny na kolei. Związkowcy bronią przywilejów. Strona rządowa, część ekspertów odpowiada, że te przywileje związkowe są za bardzo, pracownicze także związkowe wybujałe. Może trzeba ograniczyć rolę związków. Jakie jest zdanie pana prezesa? Czy właśnie kryzys nie jest tym momentem, kiedy można byłoby się nad tym zastanowić?
Panie redaktorze, my mamy już dzisiaj około połowy zatrudnionych, którzy nie mają w ogóle praw pracowniczych. Mamy w ogóle kryzys statusu pracownika. To nie jest tak, że gospodarka, jeśli ma się stać gospodarką rzeczywiście nowoczesną i w tym sensie podmiotową jakoś na rynku światowym, może czerpać swoje siły, zasoby po prostu ze stałego obniżania pozycji pracownika. No to jest metoda, no, łagodnie mówiąc, trzecioświatowa i nie mająca nic wspólnego z autentycznym rozwojem. Jak ktoś nie potrafi prowadzić przedsiębiorstwa przy no, bardzo słabych w Polsce płacach i bardzo słabych e, uprawnieniach pracowniczych, to znaczy, że się po prostu nie nadaje na przedsiębiorcę. No to jest prosta sprawa, nie każdy się nadaje. I to jest sprawa pierwsza. A jeżeli chodzi o kolej, to wie pan, mogę powiedzieć tylko tyle. Jeżeli ktoś chce szukać takiej modelowej sytuacji, jak rządzi Platforma Obywatelska, to powiem tak. Mieli ogromne pieniądze na przebudowę kolei, nie wykorzystali ich, tak mówiąc najkrócej. Za naszych czasów kolej e, przynosiła straty dwieście milionów złotych, teraz przynosi dwa miliardy. I to jest, można powiedzieć, syntetyczne pokazanie jakości rządów Platformy Obywatelskiej.
Bardzo dziękuję. Dziękuję panie premierze, pani prezes.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję państwu.
Dziękuję bardzo.